Dzień dobry, witam wszystkich miłośników perfum, witam osoby, które lubią nowości. Chcę Wam dzisiaj zaprezentować perfumy, które dla mnie były dużym odkryciem. Perfumy, które wydawało mi się, że już wszystko o nich wiem, kiedy tylko je zobaczyłam, ale wąchałam je całkiem długo, blisko 2 tygodnie i zobaczyłam, że tam są zakodowane bardzo ciekawe informacje, a przede wszystkim, że jest w nich trend, który jest nowy i jakoś się o nim nie mówi. Kochani, już Wam pokazuję, te perfumy są tu obok mnie. Coach, marka Coach. Przyznaję, nawet nie wiedziałam o istnieniu takowej. Zrobiła takie oto perfumy, tu jest kartonik. Wydaje się, że jest biały, ale to jest jakiś odcień bardzo, bardzo rozjaśnionego różowego. I jeszcze Wam pokażę, że o właśnie, jest taka struktura. To jest skóra, bo ta marka ze skór słynie. Jeszcze Wam pokażę, w kartoniku jest informacja dla użytkownika, a jakże, jak używać korka, jak się nim posługiwać. Zwróćcie uwagę na ten różowy wewnątrz, bo o tym różu trochę Wam dzisiaj opowiem. Jest coś ciekawego na rzeczy z tym różowym, ale do rzeczy i po kolei. Może tak, może ja po prostu Wam wkleję zdjęcie zrobione przez profesjonalistów, bo wiadomo, te moje tutaj demonstracje nie oddadzą piękna tego flakonu. No i tu już widać te wszystkie detale, widać te motywy, kochani. No i teraz tak. Może teraz pokażę coś, czego na tym zdjęciu nie widać. Korek. Tam zaczęłam od tej ilustracji. Korek się przekręca. Może być tak albo tak. I to ma symbolizować tak zwany zamek obrotowy w torebkach Coach. Marka Coach przez długi czas robiła, po prostu znana jest z torebek i z wyrobów, powiedzmy, do baseballa, około baseballowych, z rękawic i no, mówię o niej, że to jest taki amerykański Hermes, bo Hermes robił elementy do jazdy konnej, a tutaj baseball. Dwie różne cywilizacje po różnych stronach Atlantyku i to, co jest dla nich ważne, więc stąd takie moje porównanie. Perfumy zaczynają się owocowe i tutaj jeszcze czuć, ale jak się ten korek gdzieś przemieszcza, ale chcę Wam jeszcze to pokazać. Bo to też jest taki właśnie gadżet rodem z torebki. Tak w tej pozycji spojrzymy na ten flakon, to rzeczywiście można mieć skojarzenia z zamkiem torebki jak najbardziej. No i oczywiście kompozycja zapachowa. Kompozycja zapachowa jest bardzo ciekawa, bo zaczyna się gruszką, jakimiś elementami z mandarynki. Potem są dwa rodzaje róży w nucie serca, jaśmin sambak, a może przeczytam, bo tak z pamięci to nie do końca. W nucie głowy, aha, jeszcze jest różowy grapefruit i liczi. No właśnie, liczi daje ten efekt takiego Czegoś, co można łatwo zlekceważyć. Następnie w nucie głowy, poza tymi różami, o których wspomniałam, róża alba i róża bułgarska, ekstrakt z mahoni, ekstrakt z jaśminu sambak. I teraz tak, nuta bazy, bardzo, bardzo ważna, bo mamy tu nuty drzewne, piżmo, czyli drzewo cedrowe i drzewo sandałowe, to są te nuty drzewne, i mech dębowy. Pamiętajcie, zawsze jak w składzie znajdziecie mech dębowy, to uwaga, niech się Wam włączy takie czerwone światełko, to nie będą perfumy banalne. Bo właśnie ostatnio spotkałam się z określeniem, że te perfumy nic takiego, no, może, że łatwo przeoczyć, że są takie dość, dość zwykłe. Uważam, że to jest właśnie pułapka. Dlaczego? Jak wspomniałam, zaczyna się owocami liczi, które mają takie różowe akcenty, różane akcenty, oraz różą, która występuje w dwóch postaciach. No to już sugeruje, że perfumy będą bardzo, bardzo kobiece. I potem ten mech dębowy, który zawsze nadaje taki pazurek. Nawet jeśli tam jest kilka atomów tego mchu dębowego, tak mówiąc w przenośny sposób, to on wykonuje swoją pracę i sprawia, że perfumy nie są banalne. I teraz może jeszcze opowiem o kobiecości, o przekazie związanym z tymi perfumami. Też wkleję zdjęcie teraz. No, zobaczcie na ten przekaz. Porównajcie go z Poison Girl. Ja ostatnio się powołuję na ten przykład. Czy na przykład z Black Opium, gdzie mamy zupełnie inny typ kobiecości, taki prowokujący w nocnym klubie, a tu mamy dziewczynę bardzo, bardzo naturalną, bez jakiegoś makijażu, kolor włosów naturalny, w naturalnym plenerze, więc zupełnie inny jest przekaz gdzieś tam na ten amerykański rynek, a zupełnie inny na ten nasz europejski, perfumy inspirowane Nowym Jorkiem. No i teraz do tego róży i o tych pułapkach związanych z tymi perfumami. Kochani, ta próbeczka była dla mnie inspiracją, kiedy robiłam film o landrynkach na wiosnę, czyli o perfumach z nutami landrynkowymi, czyli o perfumach jednoznacznie owocowych. Już wtedy Wam mówiłam, że landrynkowy kolor tak, jest landrynkowy, ale już te blade, rozmydlone róże, to już uwaga, i to jest Valentino, który jest Modern Chypre, czy Cartiera Baiser Volé, który bardzo się podoba, ludzie mówią, że jest tu zapach lilii, moim zdaniem pachnie jak Ylang Vanille od Guerlaina Aqua Allegoria, ale przyznaję, to są pobieżne te testy próbkowe. Zresztą tej próbki nie mam tutaj już za wiele, także może być ta moja opinia obarczona błędem, a chociażby jeszcze do tego jako kolejny przykład Parisien albo nowsza rzecz Mon Paris od Yves Saint Laurenta, kochani. A przede wszystkim pusty flakon pokazuję. Zapewne kojarzycie ten produkt.
Tu mam próbkę, może lepiej widać. I tu widać ten blady, pastelowy, różowy, ale perfumy nie są blade, nie są nijakie. To są perfumy, które się podobają i to nie jest nic złego, ale one są ambitne. Tam jest jakaś nuta, ja jeszcze nie rozgryzłam fenomenu tych perfum, bo przyznaję, też uważałam, że są takie, no dla dziewczyn, takie no trochę za bardzo populistyczne. Ale o coś w tych perfumach chodzi. No zrobił je mistrz Antonio Morillas, Alberto Morillas, więc on nie robi, no, a nawet kiedyś mówił w jednym z wywiadów, że nawet jak zrobię kiedyś frutti, których nie lubił, to będzie to takie frutti, jakie mnie się podoba. No i zrobił tutaj, trzeba przyznać. I o co chodzi z tym różowym? Pojawiła się nowa generacja perfum różowych całkiem niedawno. Myślę, że chodzi o to, żeby tej grupie klientów, którzy sięgają po perfumy od stosunkowo krótkiego czasu, czyli mogą to być nawet młode osoby, albo powiedzmy osoby, które odkryły dopiero segment produktów luksusowych, perfumowych, żeby dać im coś ambitniejszego. A jak im dać coś ambitniejszego? No trzeba to opakować w kolor, który polubią i zaakceptują. I tak oto w tych różowych, na pozór banalnych klimatach kryją się kompozycje bardziej ambitne. Chwała za to producentom perfum. Sprytny zabieg. Powiem tyle, że gdyby te perfumy, albo nawet te, znalazły się w jakimś flakonie, który ma powiedzmy stylistykę miedzianą, albo taką bardziej retro, no to pewnie przyszłyby bez echa. Taka jest moja teoria. Nie wiem, jaka jest wasza teoria, jakie są wasze obserwacje. Może znacie inne perfumy w różowych klimatach pastelowych, które pojawiły się ostatnio. To powiedzcie, czy to się potwierdza. Moim zdaniem ten trend z kolei w innych pastelowych, czyli w tym zielonym też się pokaże, ale to są już perfumy dla innego odbiorcy, ale o tym będzie osobny film. Dziękuję za uwagę, wszystkiego pachnącego, pa pa!